Adwentowy GPS. Słowo Boże.
Z Ewangelii według świętego Jana. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, by zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Takie jest świadectwo Jana. Gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem, kto ty jesteś, on wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając, ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go, cóż zatem, czy jesteś Eliaszem? Odrzekł, nie jestem. Czy ty jesteś prorokiem? Odparł, nie. Powiedzieli mu więc, kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali? Co mówisz sam o sobie? Powiedział, jam głos wołającego na pustyni, prostujcie drogę pańską, jak rzekł prorok Izajasz. A wysłannicy byli spośród faryzeuszów i zaczęli go pytać, mówiąc do niego, czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Jan im tak odpowiedział, ja chrzczę wodą. Pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u jego sandała. Działo się to w Betanii, po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał chrztu. Ta dzisiejsza niedziela nazywana jest niedzielą Gaudete. To słowo pochodzi z języka łacińskiego, oznaczającego radość, a wywodzi się to z antyfony, która jest przeznaczona na wejście. Już sama ta nazwa tej niedzieli pokazuje nam, w jaki sposób winniśmy interpretować i rozumieć dzisiejszą liturgię słowa. Bo każdy z tych czytań, zarówno pierwsze, jak i drugie, i także i psalm, i ta Ewangelia, którą słyszeliśmy, ona nas do radości wzywa. Do tego, żebyśmy się nad tym tematem zastanowili i odpowiedzieli sobie na pytanie, co dla mnie ma być fundamentem tej prawdziwej radości. I oczywiście dla nas, chrześcijan, tym źródłem radości ma być Jezus Chrystus, Jego pojawienie się na świecie, Jego misterium zbawcze. I pewnie ta odpowiedź nie jest jakąś odpowiedzią odkrywczą, bo każdy z nas to wie, a jednak trzeba nam do tego ciągle powracać i ciągle nad tym się zastanawiać. Bo przecież, chociaż jest to tak jasne, to przecież tak wielu z nas często narzeka na rzeczywistość. Nawet można byłoby stwierdzić, że w dobrym tonie należy to, żeby po prostu narzekać na to, co nas otacza, mówić o swoich problemach. A gdyby ktoś zaczął mówić o swoich sukcesach, o radościach, to byłby traktowany jako pewien dziwak.
Kiedyś, kiedy byłem w sklepie, stałem w kolejce i pani kasjerka zapytała właśnie jednego z panów, który w kolejce stał, co u niego słychać. I on udzielił takiej niesamowitej odpowiedzi, która <clears throat> sprawiła, że wszyscy się na niego popatrzyli. Bo powiedział, że po prostu u niego jest nieprzerwane pasmo sukcesów. I powiedział to właśnie z taką radością, z taką pewnością w głosie, która sprawiła, że po prostu wszyscy na niego zwrócili uwagę. I to jest mniej więcej to. Z czego my się mamy cieszyć? Dlaczego my się mamy cieszyć? Co jest tym fundamentem prawdziwej radości? Przyjście Jezusa Chrystusa. My cały ten czas Adwentu przygotowujemy się na przyjście Jezusa. Tyle, że może nam grozić pewna pokusa, taka, w którą wpadli Żydzi w przypadku świętego Jana, ale także i w przypadku innych ludzi, którzy wcześniej się pojawiali. Bo Żydzi oczekiwali Mesjasza, chcieli kogoś, kto wyprowadzi ich z tej trudnej sytuacji, kto pokona Rzymian, kto sprawi, że będą znowu wielkim narodem, kto sprawi, że będą odczuwali, no właśnie, tę prawdziwą radość. I może dlatego tak wielu ludzi szło za różnymi Mesjaszami, którzy raz po raz się pojawiali. I dlatego też pewnie wielu ludzi przychodziło do Jana. W końcu przyszli wysłannicy faryzeuszów, którzy pytali, kim on jest. I bardzo ciekawa jest ta odpowiedź, którą Jan podał. On zaprzeczył, powiedział, że nie jest Mesjaszem, chociaż gdyby to powiedział, to pewnie wielu by w niego uwierzyło i za nim poszło. A jednak on pokazuje, że jest tylko głosem. Jestem tylko głosem. Po głosie przychodzi słowo i tym słowem jest Jezus Chrystus. Głos ma wtedy sens, kiedy właśnie niesie słowo. I posługę i posłannictwo świętego Jana trzeba odczytywać właśnie w przyjściu Jezusa, w tym fakcie. Bo to Jezus nadaje sens temu wszystkiemu, co Jan mówił. Jan udzielał chrztu nawrócenia, który był tylko pewnym symbolem tego, że ludzie chcą zmienić swoje życie. I przychodzi Jezus, który daje to prawdziwe życie. Moi drodzy, dzisiaj, kiedy będziemy się nad tym słowem pochylać, warto, żebyśmy popatrzyli na siebie jako na wybrane dzieci Boga, na ludzi, do których przychodzi Jezus, który mówi to, że jesteśmy dla Niego ważni, który przychodzi do nas i pokazuje nam, że chce, aby w naszym życiu wypełniło się ta zapowiedź proroka Izajasza. Bo Jezus jest tym, który przychodzi, aby nie złamać trzciny nadłamanej. Przychodzi, aby głosić dobrą nowinę ubogim.
I my już nie musimy udawać, że jesteśmy doskonali. Nie musimy zasługiwać sobie na miłość Jezusa. Nie musimy robić wielu rzeczy po to, żeby być dobrymi chrześcijanami. Ale to, co powinniśmy zrobić, to po prostu uwierzyć, przyjąć Jezusa i ucieszyć się z tego faktu, że On przy mnie jest. Ucieszyć się z tego faktu, że Jezus przychodzi. Bo przygotowujemy się pewnie nie do pierwszych w naszym życiu świąt. To jest nie pierwszy adwent, który przeżywamy. Moglibyśmy powiedzieć, że nic się nie zmienia. Za chwilę będą święta, po czym święta się skończą. I może się w moim życiu nic nie zmienić, a może się zmienić wszystko, bo przyjdzie Jezus. Bo przyjdzie po to, aby mnie zbawić. Przyjdzie po to, żeby mógł doświadczyć tej prawdziwej radości, że jestem dla Niego ważny, że jestem Jego wybranym dzieckiem. Oby to było źródłem i fundamentem tej prawdziwej radości w życiu każdego z nas.
Adwentowy GPS.